Kosmiczny wyczyn w N B A, gdzie nasz rodak Jeremy Sochan właśnie ustawił nowy polski rekord, przebijając dokonania Marcina Gortata. Mimo tak wspaniałego występu, Sochan po meczu wypowiedział się bardzo krytycznie na temat swojego występu. Cóż za ambicja, cóż za determinacja, aby grać jeszcze lepiej i zajść jeszcze dalej przez tego młodego zawodnika. Patrzcie na jego najlepsze akcje.
Move. Branham. Sochan with a... Keldon spots Sochan for three. And Sochan!
Sochan zdobył aż trzydzieści trzy punkty w starciu z Atlantą Hawks. Tym samym pobił rekord Marcina Gortata, który od dwa tysiące czternastego roku zdawał się nieosiągalny. Ale jak to w sporcie bywa, rekordy są po to, by je bić. Chociaż Spurs przegrali, to Sochan błyszczał na parkiecie niczym diament w kopalni. Jego występ był jak maraton Gwiezdnych Wojen, pełen akcji, zwrotów i emocji. Nawet Trae Young, gwiazda Hawks, musiał przyznać, że Sochan był jak Skywalker walczący z Sithami, nie do zatrzymania. Ale co robi nasz bohater po meczu? Zamiast świętować, krytykuje siebie, jakby właśnie oglądał swoje występy w zwolnionym tempie, szukając każdego, nawet najmniejszego błędu. Czy to nie jest prawdziwy sportowy duch? Ambicja, która pcha go do jeszcze większych wysiłków. Nawet Gregg Popovich, trener Spurs, przyznał, że takiej determinacji dawno nie widział. Ostra krytyka na swój temat tylko pokazuje, jak ambitnym graczem jest Jeremy. Zastanówmy się, czy to początek nowej ery w N B A dla Polaków? Czy Jeremy Sochan stanie się naszym sportowym ambasadorem w koszykówki? W świecie N B A pojawił się nowy polski wojownik, który nie boi się żadnych wyzwań. Jesteśmy świadkami, jak Sochan zaczyna zmieniać polską perspektywę na N B A. Nie dość, że robi furorę w Stanach, to jeszcze budzi nadzieję na popularyzację koszykówki w Polsce. A mówiąc o popularności, to jak myślicie, dlaczego koszykówka nadal pozostaje w cieniu piłki nożnej w Polsce? Może to kwestia naszej narodowej pasji do kopanej? Czy może brak dostępu do meczów N B A w polskiej telewizji? I tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Dostępność. Pamiętacie czasy, kiedy koszykówka było na wyciągnięcie ręki w każdym polskim domu? A teraz? Trzeba się naszukać, żeby zobaczyć mecz. No i nie zapominajmy o kosztach subskrypcji. Ale wróćmy do naszego bohatera. Czyż jego postawa na boisku nie przypomina wam kogoś? Tak, dokładnie. Kobe Bryant. Ta sama determinacja, ten sam głód zwycięstwa. Nawet jeśli przegrywa, to robi to z klasą. I wiecie, co jest najlepsze? Sochan ma przed sobą jeszcze całą karierę. Czyż nie jest to ekscytujące? No dobrze, ale nie zapominajmy o innych aspektach sportu. W świecie, gdzie liczy się każdy tweet, post na Instagramie i gdzie każdy Może być krytykiem, nasz bohater stoi twardo na ziemi. Pomimo oszałamiających statystyk i rosnącej popularności, zachowuje skromność i ciężko pracuje na swój sukces. Czy Jeremy Sochan ma szansę stać się twarzą N B A w Polsce niczym Marcin Gortat? Czy jego sukcesy będą motywacją dla młodych sportowców, by podążać jego śladami? Dajcie znać, co wy o tym myślicie i czy interesujecie się koszykówką. My na dziś kończymy strzała.